L. Oj, moje L. Love. Moje love. Zakopałaś. L. L. A. L. A. La. Jak się pisze Ala?
No jak? No co napisałaś? Czytaj.
A. L.
A, L. Jeszcze A.
A. Jeszcze jedno A. A dasz mi wszystkie swoje, bo mi braknie.
Proszę, masz.
Dzięki. A. Daj mi jeszcze jedno kółko. Kieczkę. Podnieś. Masz tu jeszcze mnóstwo takich mini. Ale ja też będę potrzebowała tak. I Ich.
No co jeszcze? No.
Dobra. A. Tutaj. Tutaj było lepiej. Ala. Dobra. Teraz co mogę napisać?
No i co napisałaś? Edyta, Ola, Ala i co teraz? Kot na przykład.
No to K to
No łatwe.
Albo trochę trudne, bo ja tu w ogóle nie umiem zrobić K. Tu będzie troszkę ciężko zrobić K. Nie wiem.
To chomik napisz.
H.
No H, CH, czyli C, jak cytryna najpierw.
C to za bardzo to nie będę umiała. Ej, a przecież to tak można zrobić C. Tak można zrobić C.
No. Teraz samo H, jak huśtawka.
H.
No, pamiętasz, jak wyglądało?
A to mogę z tego zrobić. Swojego napisu. A co tam pisało?
Lena. No, z tego zrób teraz.
H.
No, jest samo H, super, zrobiłaś.
Hom. A może być chomik świr?
No, jak ci starczy, to będzie.
H.
Teraz O. O, no to chyba jeszcze gdzieś jest kółeczko.
Nie takie.
O, takie.
O.
O.
A to są takie same.
No to to albo to, które chcesz, który chcesz kolor. No, teraz my, jak mama.
Będzie trochę trudno.
Mniejszymi można takimi przecież też. O, albo tak. No i wychodzimy. No super, widzisz, pomyślane. Super. Hom, i. To wystarczy jeden patyczek za i. I k. K jak kwiat.
Chomik Świr.
No najpierw chomik napisz, dopiero jest chomi. Jeszcze k. <clears throat> Teraz k.
Kolejne.
Mhm. Bo to będziesz musiała.
Ej, a ja tu w ogóle nie zrobiłam tego k.
Aj. No. Patrz, tak. Wyjdzie k. Można tak nawet położyć. Jest k. Jak kot.
A ja tutaj nie zrobiłam tego k. Gdzie tu miałam to k?
No na końcu, no przecież ile napisałaś? C, H, H, O, M, I, K. Chomik. Cho, mik. Nie?
A gdzie?
A, la. O, la. E, D, ta. Nie?
Chomik.
No, ile ma sylab? Dwie. Dwa razy klaszczesz. Cho, mik.